Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, w tym szaleństwie jednak jakaś metoda jest. Można się było wczoraj śmiać na rzucie monetą, a okazuje się, że maszyna losująca bardzo fajnie wytypowała spotkania. Zobaczcie, krótkie podsumowanie. Graliśmy Dudelange po 3,90 weszło. Graliśmy Zurich, niestety tutaj Qarabag, tak też myślałem, bo Qarabag jest mega mocny u siebie. Tu nie było żadnej niespodzianki, wygrali. Graliśmy Żalgiris po kursie 5,40 i Żalgiris wszedł. Graliśmy remis Ludogoretsa, niestety Ludogorets łatwo 3-0 pokonał Shamrock Rovers, ale trafiliśmy też po 5,55 remis Midtjylland z AEK Larnaka. Zabrakło nam szczęścia w meczu Linfield-Bodo, tu też graliśmy remis, było 1-0 dla Linfield. No i ostatni mecz to już był hardcore totalny, przedostatni, bo jeszcze graliśmy tutaj tą La Fiorite na remis bodajże po kursie 10 nie weszło. I zobaczcie, ostatni mecz, graliśmy w tym meczu na bezczelnego na Skupi po kursie 29, tam ktoś mi pisał na sygnalu, że nawet miał kurs 50. Prowadzili chłopaki, ostatecznie zremisowali 2-2. Zobaczcie, ktoś, kto zagrał w tym meczu kurs 1,07, to pewnie miał taki w cudzysłowiu małe takie palpitacje serca, jak zobaczył ten wynik. Słuchajcie, kupony są w grze, tam widziałem, że chyba dwójki powchodziły na razie. Gramy dalej, bo jeszcze dzisiaj są mecze, więc jeden mecz bodajże, czy dwa dzisiaj zostały. Jeśli te dwa mecze wejdą, to powiem Wam dokładnie, ile z tego kuponu zostało trafionych. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę zmodyfikuję tą grę, ponieważ tak mi się wydaje, te 3, 9, 12 bardzo fajne, ale grając te mecze na singlach już nie pierwszy raz mielibyśmy naprawdę bardzo, bardzo fajny wynik. Także słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie troszeczkę inaczej i wylosujemy te mecze. Znowu maszyna losująca będzie typowała, ale ja zagram sobie te mecze na tak zwane single. Oczywiście jeśli wypadnie tutaj w meczu chociaż nie, Ferencvaros my już mamy typowany mecz, tak? Ferencvaros my już mamy i właśnie my w tym meczu gramy na remis bodajże, z tego co pamiętam. Spróbujmy sobie wytypować pozostałe spotkania i zobaczymy, słuchajcie, jak to nam wyjdzie. Zagramy dzisiaj single, a jutro zrobię ostatnią, trzecią część losowania, bo jutro tych meczy jest najwięcej. Więc słuchajcie, prosta piłka. Losujemy wynik meczu dla HJK z Pilznem. Rzucamy monetą HJK Pilzno i mamy dwójeczkę, czyli zapisuję sobie HJK dwójka. I tu mamy kurs na dwójkę 1,95.
Pamiętajcie, tym razem gramy single. Znaczy gramy. Kto chce oczywiście może się pobawić. Maccabi Haifa z moim ulubionym Olympiakosem. Rzucamy. Czy tu również będzie dwójeczka? No proszę bardzo, jedynka. Czyli Maccabi Haifa, jedynka, kurs 2,96. Kolejny mecz to będzie Dynamo Kijów Fenerbahce. Dynamo Kijów Fenerbahce. I wychodzi na to, że Dynamo Kijów będzie jedynka po kursie 2,65. Ten mecz odpuszczamy, ponieważ mamy go już zagranego. Został nam z Ligi Mistrzów z kwalifikacji Maribor kontra Tiraspol. Maribor Tiraspol. I proszę bardzo, Tiraspol dwójka po kursie 2,86. 2,86. Lecimy dalej. Strasznie jestem ciekaw, czy będzie w ogóle jakaś taka kolejka, bo to już nie wiem, to jest któreś z rzędu takie losowanie. Czy będzie taka kolejka, obym nie zapeszył, że nic nie wejdzie, kompletnie nic nie wejdzie, bo z tego co widzicie, póki co to cały czas leci bodajże na plus, no więc daje to do myślenia. Pytacie mnie, dlaczego tak się dzieje, czy jakie wnioski i tak dalej. No słuchajcie, tak jak wam wiele razy mówiłem, puchary to jest rzecz, tak mi się wydaje, absolutnie nieprzewidywalna, dlatego bukmacherzy sami nie wiedzą dokładnie, jak oszacować te kursy. I tak mi się wydaje, że to po prostu w ten sposób działa. Nie mają zielonego pojęcia, czy HJK, czy Pilzno. Z jakichś tam swoich informacji wynika im, że Pilzno ten mecz ma większe szanse wygrać, a być może się okaże, że Pilzno zupełnie nie jest zainteresowane Ligą Mistrzów, ponieważ to jest Liga Mistrzów, no to by było dziwne, żeby byli niezainteresowani. Ale te puchary typu Liga Konferencji Europy i tak dalej, to sami wiecie, że no zresztą ktoś, kto wczoraj grał po kursach, ewentualnie na sportowo, no to poległ po całości, chyba w każdym meczu, poza może tym Qarabagiem. Dobra, lecimy dalej, żeby nie marnować czasu. Botew Plowdiw kontra Apoel Cypr. Mam nadzieję, że tu wyskoczy dwójeczka. Tak bym typował. No i tak wyskoczyło. Apoel. Nie wiem, jakoś od zawsze jak grają w lato, to te drużyny, gdzie jest bardzo gorąco, greckie, cypryjskie i tak dalej, to jakoś ja mam wrażenie, że oni nie przegrywają spotkań. 2-12. Wikingur kontra Dunajska Strieda. Sprawdzamy.
Tu powinny być remis. Jedyneczka, proszę bardzo. Wikingur jedyneczka. Wikingur jedyneczka. Po kursie 3,80. Dzisiaj te kursy nie są za ciekawe, za wysokie. Wczoraj były zdecydowanie lepsze. No ale takie są. Sutjeska, Klaksvik. Ostatnie spotkanie bodajże. I sprawdzamy, co tu będzie. Jedyneczka, proszę bardzo. Sutjeska po kursie 2,35, jedynka. Kobiet nie będziemy typowali, bo to nie ma sensu. No i koniec. I koniec, słuchajcie. Jutro robimy ostatnie, trzecie losowanie, część trzecia. Zobaczymy, podsumujemy, jak to nam wyjdzie. Jutro jest bardzo dużo spotkań, także jutro myślę, że do południa już ten film będzie na stronie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego Wam życzę. Heja!